Opowiem Wam dzisiaj o Ani. Ania najbardziej lubiła lekcje z panem Andrzejem. Nauczyciel włączał do lekcji wiele zabaw i gier i to się Ani bardzo podobało. Pewnego dnia, kiedy Ania weszła do klasy, od razu wiedziała, że będzie dobra zabawa. Na ścianie wisiały wielkie plakaty z tarczami, a na stole leżało mnóstwo strzałek do rzucania. Nauczyciel powiedział swoim uczniom, żeby na tarczach narysowali postać osoby, której bardzo nie lubią, albo która ostatnio ich tak zdenerwowała. Potem pozwoli im rzucać w te postacie strzałkami. Koleżanka Ani narysowała postać dziewczynki, która odbiła jej chłopaka. Kolega narysował postać młodszego brata. Ania narysowała postać byłej przyjaciółki, wkładając w to wiele wysiłku, żeby narysowana postać jak najlepiej ją przypominała. Dorysowała jej nawet pryszcze na twarzy i była bardzo zadowolona z ostatecznego efektu. Pierwsza grupa uczniów przyczepiła swoje rysunki do tarcz na ścianie i zaczęła rzucać strzałkami. Ile było przy tym śmiechu i żartów. Niektórzy uczniowie robili to z taką siłą i zawziętością, że ich rysunki były tak podziurawione, że niewiele z nich zostało. A masz! I jeszcze raz! I jeszcze! Ania czekała niecierpliwie na swoją kolej, żeby przyczepić swoją postać do tarczy i, zacząć, i zacząć rzucać w nią swoimi strzałkami. Kiedy nadeszła jej kolej, ku jej ogromnemu rozczarowaniu pan Andrzej z powodu kończącego się czasu poprosił wszystkich uczniów, żeby skończyli rzucać i usiedli w ławkach. Ania była bardzo zła, ponieważ nie zdążyła rzucić ani jednej strzałki w swój cel. Nauczyciel zaczął zdejmować ze ściany postacie razem z tarczami. Pod każdą z nich był jeszcze jeden plakat z postacią mężczyzny z napisem Jezus. Na każdym z nich było pełno dziur.
Cała twarz była podziurawiona. Pan Andrzej powiedział tylko jedno zdanie, a raczej zacytował werset z Biblii, z Ewangelii Mateusza. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. W klasie zrobiło się cicho. Wszyscy zamilkli. Ani zrobiło się dziwnie przykro i już nie była zła, że nie zdążyła rzucić swoich strzałek. Nauczyciel dodał: następnym razem, kiedy rzucicie w kogoś strzałką, popatrzcie na niego i wyobraźcie sobie w jego miejscu Jezusa. Pamiętajcie, Jezus chce, żebyśmy wszystkich szanowali i byli dla nich mili. Swoim zachowaniem świadczymy o Jezusie i pokazujemy, czy Go kochamy, czy też nie. I przeczytam wam jeszcze fragment z listu do Rzymian. Miłością braterską jedni drugich miłujcie. Wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku. Amen.